Daniel Sadoch, SNOTV News. Znajdujemy się na warszawskiej Agrykoli, gdzie za około 7 minut zacznie się bieg o Puchar Marszałka Senatu. Bieg ma na celu popularyzację aktywności fizycznej wśród osób nie tylko ćwiczących, ale również osób niećwiczących. Tak jak widzicie, pogoda dopisała, tak więc mamy nadzieję, że nic nie zakłóci dobrej atmosfery zawodów.
Bieg o Puchar Marszałka Senatu został zorganizowany w dwudziestolecie pierwszych w powojennej Polsce wolnych wyborów do Senatu RP. Impreza osiągnęła dużą popularność, zgromadziła około 500 uczestników i już dwa dni wcześniej trzeba było zamknąć listę startujących. Honorowy patronat nad imprezą objął Bogdan Borusewicz, marszałek Senatu Rzeczpospolitej Polskiej. Wśród startujących można było spotkać ludzi, którzy trenują bieganie i cyklicznie startują w tego typu imprezach, jak i tych, którzy po raz pierwszy debiutowali w tego typu zmaganiach.
Ćwiczę na co dzień, przygotowuję się do maratonu. No bywało, że więcej kilometrów przebiegłam. Bywa, że 15, 10, 5 kilometrów, ale w takim słońcu i pod górkę ciężko.
Świetnie, naprawdę wspaniała atmosfera.
To jest pierwszy bieg czy kolejny?
E, Biegam e, praktycznie co tydzień. Jeżeli jest jakaś ważna rocznica, to trzeba to uczcić.
Mm, A tutaj słyszałem na boku, tutaj prawdopodobnie od y, drugiej połówki, że przygotowuje się pani do maratonu.
E, Tak, to prawda, przebiegłam już półmaraton i w- we wrześniu będę starała się przebiec e, pełny maraton.
Mhm. A jaki dzisiaj czas był?
E, 26 minut.
No to ładnie.
Myślę, że dobrze.
Jak na niedzielę.
Tak, jak na niedzielę, ciepło jest, ale naprawdę atmosfera wspaniała.
Kolega biega już prawie 4 lata, no z trzeci rok, ja już biegam ponad rok.
Ja już trzeci rok.
Mhm, ale też w takich imprezach tego typu?
Tak, jakie są tylko imprezy i jeżeli tylko nam czas pozwala, to, to zawsze, zawsze uczestniczymy w biegach.
Zawodnicy mieli do pokonania 5-kilometrową trasę prowadzącą spod hotelu Agrykola pod Senat RP, która wbrew pozorom okazała się wcale nie taka łatwa.
Nie ten podbieg tylko na czwartym kilometrze był bardzo, bardzo wyczerpujący.
Ciężko, bo w słońcu.
Okej, jakieś rady na, na, dla początkujących?
E, rzucić palenie i dużo ćwiczyć.
Nie przeholować na początku.
Tak, i zawsze słuchaj tego, co organizm mówi.
Wolno biegać.
To podstawa. No i zrobić sobie badanie, jeżeli chce się biegać naprawdę intensywnie i często, to podstawa to dobre badania EKG, echo serca.
Dokładnie.
Dla początkującego biegacza zwykłe trampki i 15 minut trzy razy w tygodniu to jest wspaniała rzecz i to dla zdrowia naprawdę. No.
Rozpoczyna się od krótkich dystansów.
Kilometr, pół kilometra i stopniowo coraz dłużej.
Najważniejsze są buty rzeczywiście. Powinny być specjalnie do biegania, tak żeby było wygodnie.
Mhm. Mhm.
To podstawa.
Rozumiem, że to są takie buty.
E, Tak, oczywiście to są specjalne buty do biegania.
Może.
E, Bieganie jest sportem dla wszystkich. Od 5 do 105.
Dziękujemy serdecznie, super.
Dziękuję bardzo.
Biegi masowe to coraz częściej spotykana forma krzewienia kultury fizycznej. Mamy nadzieję, że takich inicjatyw będzie coraz więcej i coraz więcej ludzi będzie mogło uczestniczyć w tego typu przedsięwzięciach. Możliwe, że niedługo spotkamy się na masowym spacerze farmera. Andrzej Kocuba, SNOTV, Warszawa Mazowieckie.